Cześć, witam Was wszystkich w nowej serii, która będzie nazywała się Minecraft OneBlock, czyli jak sama nazwa wskazuje, jeden blok. Jest to taki skyblock, który kiedyś był bardzo, bardzo popularny, ale zaczynamy od jednego bloku tylko i wyłącznie i zero przedmiotów w ekwipunku. Także łatwe, słuchajcie, to nie będzie. Czeka nas duże, duże wyzwanie. No ale zaraz sobie poczytamy, o co w tym wszystkim chodzi, bo mamy tutaj małe podpowiedzi i tutaj jest napisane e, zniszcz ten blok, break the block below you. I teraz e, oczywiście my sobie to zrobimy, ale jeśli chcielibyście pobrać taką samą mapę, pograć sobie w Skyblocka na OneBlock, czyli jednym bloku, to macie link oczywiście w komentarzu, w opisie do tego filmu i możecie go sobie specjalnie też pobrać i pograć tak jak ja, a być może będzie tu mm, ta seria, nie wiem, jak wam się spodoba, potrwa dłużej, jeśli nie, potrwa krócej, ale spróbujemy sobie tutaj różne inne rzeczy zrobić. Na przykład nigdy nie robiliśmy mob grindera u mnie na kanale, a tutaj na Skyblocku nie ma jaskiń, więc będzie trzeba sobie jakoś poradzić z mobami i być może sobie wtedy nowe, inne projekty zrobimy niż na świecie survivalowym czy na wyspie. Także lecimy. Przede wszystkim niszczymy ten blok i patrzymy, co wydarzy się dalej. Jak widzicie, blok pod nami się regeneruje, czyli jest to nieskończony blok. On będzie tutaj cały czas, więc go będzie sobie na pewno trzeba jakoś oznaczyć. I tutaj wyskakują różne bloki, nie tylko ziemia, ale tak jak widzicie, także drewno dębowe na chwilę obecną. No i z czasem te bloki będą się polepszać i będą też pojawiać się, tak jak widzicie, skrzynie. W skrzyni mamy małe skarby na początek, czyli faktycznie sadzonkę dębu i nasiona, coś co nam się bardzo, bardzo przyda. I skrzynię też sobie weźmiemy, ona też nam się oczywiście przyda. I zabierzemy sobie tego drewna jeszcze troszkę, ziemi też. I teraz chciałbym zrobić coś takiego, czekajcie, jeszcze tą ziemię zniszczymy. I chciałbym zrobić to, to, coś takiego, oczywiście mocno wciskając Shift, żeby tą trawę mm, rozmnożyć, że tak powiem, żeby tą trawę rozmnożyć. I póki co zrobimy sobie tutaj taki mały mm, prostokąt, nie, mały kwadrat trzy na trzy na chwilę obecną. I później zmienimy sobie to na jakieś drewno być może, tak żeby mieć oznaczony ten nieskończony blok, żeby on nie był po prostu na środku trawy, bo <laughs> może go nie odnajdziemy i będzie problem. Także sobie tutaj zrobimy. Tak jak widzicie, wyskoczyła kolejna podpowiedź, czyli mamy dziesięć faz z tym blokiem. dziesięć faz z tym blokiem. O, jest, trawa się rozprzestrzeniła, to dobrze. Każda faza ma jakiś swój motyw przewodni i teraz pierwsze to równiny. Równiny, czyli... O, jaka niespodzianka. Aż się zdziwiłem, bałem się, że lecę w przestrzeń, że spadamy. Dobrze, że trawa się rozprzestrzeniła, to już będziemy ją mieli.
Natomiast tak jak widzicie, mogą poza blokami także być moby. I pierwsza nam tutaj wyskoczyła świnka, z którą na razie póki co nie mamy co zrobić. Potrzebujemy na pewno troszkę więcej ziemi, więc jeszcze troszkę musimy sobie pokopać. I tam też było, że bloki mogą być z różnych, z różnych um, jeny, dimensions, czyli z różnych wymiarów, czyli pewnie nether, end i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, co z tego będzie. A, i zbieramy swoje rzeczy do skrzyni. I tak faktycznie zrobimy. Niech ta trawa jeszcze się troszeczkę tam przeniesie, żebyśmy mieli jeszcze troszkę więcej ziemi, żeby móc wybudować sobie jeszcze szersze, szerszą podstawę. To wtedy, to wtedy troszkę tutaj sobie to nasze, naszą miejscówkę powiększymy oczywiście. I teraz tak, myślę, o, jest. Bloki tak jak yy, żwir będą spadać w dół, no bo spadają w dół faktycznie. Przed chwilą tutaj mieliśmy taką migawkę, żwir spadł w dół, więc chyba będzie trzeba coś wybudować pod nieskończonym blokiem, tak jak tutaj napisali, pod nieskończonym blokiem. Można to zrobić z wodą, tak jest, z wodą. Nigdy jeszcze tego nie robiłem. Eee, także mogę spaść i to bardzo prosto. Także czekajcie, jeszcze trochę bloków sobie zbierzemy. Mamy już jedenaście ziemi. Jeszcze troszeczkę poproszę, żeby sobie rozszerzyć tą trawę. O, czy jesteśmy gotowi na przygodę? No to może za chwilę, może za chwilę rozszerzymy sobie tą platformę. Tam dla świnki się przyda. I teraz tak, zrobimy, słuchajcie, zrobimy sobie na pewno stół rzemieślniczy. To jest nam rzecz niezbędna. I postawimy go sobie tymczasowo tutaj. I teraz tak, mamy drewno, tutaj będziemy potrzebowali sporo drewna, zrobimy sobie troszkę patyczków. Wyłączymy te podpowiedzi. I teraz tak, na pewno chcemy troszkę półbloków, póki co dębowych. I zobaczymy, innego drewna nie mamy, więc zobaczymy, na ile to nam starczy. I teraz tak sobie myślę, że dookoła tutaj tej naszej, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest nasz ten nieskończony blok, gdzie on cały czas będzie, zrobilibyśmy sobie o taką platformę. Tu będzie ziemia trzy na trzy, to będzie można powiedzieć centrum, ale tutaj robimy sobie platformę specjalnie z półbloków, żeby mniej drewna nam poszło, ale zrobimy sobie o tego typu platformę, żeby być gotowym na przygodę, no bo nie wiem, co nam tutaj zaraz wyskoczy. I skoro tu mamy ziemię, to tą trawę oczywiście będę chciał troszkę dalej rozprzestrzenić.
żeby ona sobie tu urosła i póki co zrobimy coś takiego. Mm, okej. Ok, i tu jeszcze dalej będziemy ją budować. I tu mamy tymczasowo i też zabezpieczymy się, żeby nam tutaj cenne rzeczy nie spadły w przestrzeń, bo nie wiemy, jaka czeka na nas przygoda. To sobie tutaj te rzeczy przestawimy na bezpieczną przestrzeń, czyli po prostu troszeczkę przesuniemy dalej od naszego bloku i zobaczymy, co tu takiego, co za przygoda na nas czeka. Świnka mogłaby pójść troszkę dalej i myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, w razie co, w razie co, żeby mieć chociaż tą drewnianą siekierę, bo jeśli nam tam wyskoczy jakiś mob, który nie jest zbyt przyjazny, no to będziemy mogli, a i zostawiłem tutaj, będziemy mogli go zaatakować tą siekierą, chociaż, chociaż to, no i też drewno będzie e, szybciej nam szło, także zobaczymy, czy jesteśmy gotowi na przygodę. E, Okej, mamy skrzynię, jest drewno, jest pochodnia, która też w sumie się przyda, bo zaraz idzie noc, tak jak widzicie, a jesteśmy na jeden osiemnaście, więc ta jedna pochodnia powinna nam tutaj ładnie, ładnie nam to oświetlić i będziemy mieli timing w sam raz i zobaczymy. Teraz serduszka, więc nie wiem, czy te serduszka nie oznaczają tego, e, że zaraz zmieni nam się poziom, że będzie kolejna faza. A przy okazji, skoro mamy takie piękne tło, księżyc w pełni, serduszka i naszego pierwszego przyjaciela w postaci prosiaka na naszym One Blocku, to przypominam, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i komentujcie, komentujcie, odzywajcie się w komentarzach, żebyśmy mogli sobie porozmawiać, tym bardziej teraz, gdy ruszyła nowa seria, dajcie znać, co o niej myślicie, czy wam się podoba, czy robić więcej odcinków, czy jednak to nie jest dobry pomysł. Zobaczymy, zobaczymy, co tam uważacie, co nam z tego wyjdzie. Tą skrzynię już wzięliśmy, niszczymy i zobaczymy, co oznaczają te serduszka. Ok, jest upgrade. Upgrade, czyli zwiększamy fazę, ulepsza się faza, za pięć sekund będzie kolejna faza. No i jestem ciekaw, co to takiego będzie. Faza pierwsza, The Plains, czyli równiny. Ok. Ok, czyli przypuszczam, że przed chwilą mieliśmy do czynienia z taką testową fazą, pierwszą fazą. E, o, skrzynie się nam tutaj nie stakują, która, która pokazała nam, o co w tej grze chodzi. No a teraz mamy, mamy faktycznie równiny i możemy sobie bloki zniszczyć. Trawę sobie jeszcze zostawimy, mam nadzieję, że ona się ładnie rozprzestrzeni, a chciałbym też zrobić jakąś pierwszą małą zagrodę dla naszej świnki.
E, I no pierwsze jakieś rzeczy tutaj sobie też postawić w tym pierwszym odcinku, żeby już coś się pojawiło. Natomiast nie wiem, na ile będzie nam to dane, bo nie wiem, ile trwa tak naprawdę ta pierwsza faza, więc tu mamy oczywiście jakąś powtarzalność bloków. E, o, okej. Dziwne rzeczy. O, glina. Przyda się. U, mamy dynię nawet. Okej, czyli zaczyna arbuza, nie dynię, tylko arbuza. Czyli zaczyna się robić ciekawie, słuchajcie. Pojawiają się inne bloki. Pojawiają się inne bloki. O, i inne drewno nawet mamy, zobaczcie. Poza dębowym mamy też brzozę. Mamy też brzozę, czyli powoli, powoli idziemy do przodu. Eee, ciekawe, jak tam nasza trawa, czy idzie dalej? Nie, nie idzie. Czekajcie, nie wiem. Pochodnia chyba nie blokuje trawy, ale na wszelki wypadek ją przestawimy o jeden blok. O, kolejna świnka. No i fajnie, bo będziemy mogli już je rozmnażać za chwilę, tylko będziemy musieli bezpiecznie sobie z tym poradzić. I teraz tak, mm, czekajcie, odłożymy te skarby, które mamy, to co nam tutaj potrzebne, weźmiemy sobie to i będzie trzeba pomyśleć, jak tu wybudować, słuchajcie, platformę pod tym blokiem, żeby nam nie spadały. Żeby nam nie spadały, czyli będziemy potrzebowali trochę drewna na pewno, troszkę drewna i troszkę tych półbloków też, żeby to było oczywiście tańsze w budowaniu. E, ok, wszystko sobie weźmiemy. No i będzie trzeba zrobić eksperyment, jak to wybudować, słuchajcie. Jak to wybudować? <laughs> Zrobimy sobie tak. Ten blok sobie skasujemy. Ten blok sobie skasujemy. Zrobimy sobie źródło wody tutaj. Mam nadzieję, że ono nam zostanie. Chociaż czekajcie, ucieka w tamtą stronę. No ale zobaczymy. Jak spadniemy, to spadniemy. Trudno. Odłożymy tylko wiadro, żeby nie stracić tego wiadra, bo to by bolało niestety, gdybyśmy stracili wiadro i nie mieli jak tej wody wziąć. No i teraz pytanie. Jak spadniemy? Trudno. O właśnie, to czekajcie, może za dużo bloków wziąłem, żeby nie stracić tyle rzeczy na raz, to sobie odłożymy tutaj i spróbujemy. Jak spadniemy, no to trudno, ale może nam się uda coś pod blokiem wybudować i jednocześnie nie utonąć. Tu jest ten blok, ok, czyli zrobimy sobie tak, tak i tak i wypłyniemy po powietrze. Wypłyniemy, ok, udało nam się póki co. Udało nam się póki co i teraz musimy tam sobie jakąś małą platformę zbudować. Czyli tutaj mamy i będziemy musieli sobie zrobić schody do tej platformy, słuchajcie. Czyli tu sobie stawiamy blok, tu sobie stawiamy blok w tą stronę.
Ok, i już coś się zaczyna dziać, czyli te bloki, które tam będą, już nam nie spadną, czyli jesteśmy troszkę do przodu, troszkę do przodu. Ok, jeszcze chwilę spróbujemy tą platformę sobie powiększyć. Zejdziemy w tą stronę. Ciekawe, czy tą wodę i tutaj nie przesunie. Ok, jesteśmy na tej platformie, więc możemy ją sobie spokojnie, spokojnie powiększyć i będziemy mogli zrobić sobie schody. Czekajcie, tu jest ten one block, ok. O, glow squidy nam się tam spawnują w ciemnościach, proszę bardzo. Ok, mamy taką platformę, będzie można zrobić schody. Tego już nam nie potrzeba, bo platforma sobie stoi, więc to drewno nam się przyda. Nie ma co marnować tutaj zasobów w takiej rozgrywce. Ok. I gdzie jest one block? Tutaj. Tutaj przydałoby się nam jakoś tu oznaczyć, że to to miejsce, ale ok, to jeszcze zdążymy, zdążymy sobie zrobić. Udało nam się nie spaść, o dziwo. I przetrwaliśmy. Ok, czyli póki co to sobie zostawimy. I słuchajcie, jeszcze chwilę tutaj pokopię i małą rozbudową się zajmiemy, ale chwilkę sobie pokopię, chyba że pojawi się coś nowego, no to oczywiście pokażę. Ok, pojawiła nam się krowa, słuchajcie, więc mamy kolejnego moba. Wyskoczyła też dynia w międzyczasie. Także te dwie nowe rzeczy mamy, ale zaczyna nam się tu robić troszkę tłoczno, więc coś trzeba z tym zrobić. Tutaj jeszcze na dole też troszkę zmieniłem. Tu jest oznaczone blokiem drewna, że tu mamy ten nasz nieskończony blok, dookoła mała drewniana platforma i ziemię póki co zrobiłem dookoła. Nie wiem jeszcze, jak to sobie zrobimy, jak to będzie na dole wyglądało, ale mniej więcej tak. Natomiast tutaj teraz trzeba troszkę nam przestrzeni więcej, no bo zaczyna się robić tłoczno, więc troszkę lipa, troszkę lipa. I teraz tak, tutaj skoro trawa tam już przeszła, pozbędziemy się tego bloku, nawet go nie stracimy, bo mamy platformę, ok, i będziemy wiedzieli, jak to zrobić, jak mieć, póki co, znaczy gdzie jest ten nieskończony blok. Tutaj robimy póki co windę wodną, zostawiamy sobie, natomiast żeby nie było nam tak tłoczno, no to potrzebujemy troszkę, troszkę więcej odejść stąd, żeby te nasze zwierzaki gdzieś sobie poszły dalej. I teraz hmm, jak to zrobić, żeby się nie narobić z przepychaniem ich, no bo jeszcze póki co siana nie mamy, więc oni za nami nie pójdą, marchewek nie mamy, ale myślę, że gdzieś na taką odległość starczy i tu byśmy zrobili sobie zagrodę. O, na sam początek myślę tyle wystarczy. I zagroda nie będzie zbyt duża, powiedzmy, że sobie zrobimy cztery na cztery.
I też oczywiście to otoczymy drewnem i zrobimy sobie jakieś ogrodzenie, żeby zwierzątka mogły sobie tutaj spokojnie mieszkać i żebyśmy my się o nich nie martwili, że one spadają w dół. Także robimy sobie to dookoła. Zrobimy sobie też oczywiście płotek tutaj, żeby też zwierzęta czuły się bezpieczne i mam nadzieję, że zaraz sobie przyjdą. I teraz zobaczcie, właśnie robi nam się tłoczno i teraz żebym albo ja, albo świnka, żebyśmy nie zlecieli, nie zlecieli w dół. Ok, mamy tyle na razie. Chyba wystarczy, a może nie, zobaczymy. Czekajcie, cztery na cztery. No, chyba dołożymy pięć na pięć, słuchajcie, żeby to było równe, nie? Żeby to było symetryczne, skoro mamy ten blok nas nieskończony, będzie punktem odniesienia, będzie centrum naszego świata, to byśmy sobie zrobili to w ten sposób. Także to będzie nasza zagroda. Tu musi dojść trawa. No i tu trzeba będzie zrobić jakiś płot. Czyli zrobimy jeszcze coś takiego póki co, bo bramkę zrobimy sobie potrójną. Mhm. Trawę póki co chcemy, żeby rosła. I tak zrobimy jeszcze, słuchajcie. No i zobaczcie, już się ze świnką znowu przepycham. Zaczyna mnie to irytować. Zaczyna mnie to irytować. I zrobimy sobie płotków. Aha, nie mamy jeszcze płotków. Dobra, to na razie tyle. Trzeba drewna sobie dorobić. Więcej płotków. Na pewno chcemy bramki trzy. Raz, dwa, trzy. Nie stać nas na trzy. Mamy za mało patyków. Ok. Czyli w ten sposób pozbędziemy się zaraz całego drewna, no ale trudno. A, błąd. Ok, błąd. No dobra, to dotnę trochę drewna i wtedy postaramy się coś z tym zrobić. Słuchajcie, jest skrzynia i w skrzyni mamy jajka i mamy skórę, więc dwa nowe bloki. Także całkiem spoko. Przydało nam się to. Bez dwóch zdań. Ciekaw jestem, czy tutaj w stanie są wyskoczyć jakieś moby agresywne, ale pewnie na tym pierwszym poziomie nie. Owca, słuchajcie, no robi się już nam mega, mega, mega tłoczno, więc trzeba ich stąd za chwilę wyprowadzić. Ale dobra, na razie póki co kopię dalej. Dobra, zaczęło się robić na tyle tłoczno i na tyle niebezpiecznie, że musimy niestety do zagrody już zwierzęta przepchnąć. I tak jak widzicie, zagrodę zbudowałem małą. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj przez ten mostek przebrnąć. W sumie mogłem go trochę poszerzyć, ale z shiftem widzę sobie poradziliśmy tutaj. Przeszliśmy, ok. I wszystkie zwierzęta trzeba tutaj zamknąć. One całe szczęście nie są jakoś wielce rozbiegane, chociaż jedna świnka nam uciekła, tak jak widzicie.
Ale okej, jedna może sobie stać, czyli mamy zwierzaki w zagrodzie. Trawa jeszcze cały czas czekamy, aż sobie urośnie. Możemy parę bloków sobie tutaj zdobyć oczywiście, nie za dużo, ale, ale póki co no ta gra jest bardzo, bardzo powolna. O, zobaczymy, mamy jabłuszka. Na pewno, na pewno ciekaw jestem, czekajcie, tam mamy zwierzątka, mamy trochę tej ziemi, okej. I może tutaj też byśmy sobie trawę w drugą stronę rozszerzyli. Mamy blok, nie uciekł nam, okej. Tą stronę i ile tu mamy bloków poza drewnem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i na dziewiątym się zaczyna dopiero drewniane ten. Dobra, czyli mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i na dziewiątym zaczynają się drewniane boki, czyli sobie to po prostu zaznaczymy na chwilę obecną. Na dziewiątym bloku jeszcze trzeba dziewiąty postawić. Zaznaczymy sobie tutaj tylko jednym drewnem, żebym wiedział, że tutaj będziemy kończyć, bo słuchajcie, możemy sobie zrobić coś takiego, żeby już tego drewna było więcej, bo zauważyłem, że dosyć mało dębowego drewna teraz zaczęło wypadać, tego naszego nieskończonego bloku, więc posadzimy sobie tu jakieś drewno i na pewno też możemy sobie zrobić tutaj jakąś małą pierwszą farmę. Rozbudowalibyśmy to oczywiście w kolejnym odcinku, w drugim odcinku, bo nie będziemy się aż tyloma rzeczami zajmować, ale możemy na chwilę obecną, o proszę, starczyło nam idealnie, zrobić w ten sposób. Hmm. Weźmiemy sobie wodę, weźmiemy sobie nasiona, bo zboże też nam będzie potrzebne i nam ułatwi. Mamy nasiona, ok. Mamy zboże, wiadro na chwilę też, żeby zabrać tą wodę. No i w sumie to będzie nam potrzebna, albo będziemy musieli wybudować te schody. Dobra. I teraz tak. Nasza platforma pierwsza, prosta. Tutaj zrobimy sobie wodę w ten sposób. Będzie nam potrzebna jeszcze motyka. Mamy trochę drewna i patyków. To się dobrze składa. Wiadro sobie też zostawimy póki co, tylko tu będzie ciemno, kurczę, żeby tu nam moby żadne nie wyskoczyły. Uhuhu, to może być problem. No ale dobra, tym problemem pomartwimy się kiedy indziej. Zasadzimy sobie tutaj pierwsze nasiona, zasadzimy sobie tutaj pierwsze drzewa i może nawet tutaj. Ok, zobaczymy, jak one wyrosną.
I to sobie odkładamy, no bo cenne surowce. I początek mamy. Mamy małą zagrodę, mamy drewno i pole nasze małe. Zbudowaliśmy tą platformę tam na dole. Będzie ją trzeba oczywiście jeszcze ulepszyć, schody zrobić na dół. Więc myślę, że jak nam sam początek takiego one blocka, to poszło nam całkiem nieźle i tyle chyba wystarczy. Także jeszcze dosłownie ostatni rzut oka, czy jakiś fajny blok nam tutaj wypadnie, czy pojawi się coś nowego. Póki co żwir jeszcze się nie pojawił, ale mamy glinę. Jest trochę więcej ziemi. O, mamy drugą owieczkę. Oj, przepraszam owieczko, nie chciałem cię uderzyć. Ale mamy owieczkę, która się przyda, no bo będziemy mogli wtedy już rozmnażać owce. I wełna się nam przyda. Rozmnażać jak nam urośnie, oczywiście nasionka nam urosną do produkcji zboża, bo inaczej nie ruszymy ze zwierzętami. No chyba że będzie tych owieczek więcej niż dwie, wypadnie więcej niż dwie, no to będziemy mogli je po prostu, e, no, zdobyć wełnę w inny sposób. Ok, znowu robi się tłoczno, ale całkiem nieźle nam tutaj poszło. Także słuchajcie, dziękuję Wam wszystkim za pierwszy odcinek. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba taki Skyblock OneBlock, czy robimy tego więcej, czy to będzie fajna przygoda. No i kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Na dziś to wszystko, tyle udało nam się zbudować w pierwszym odcinku i już niebawem widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, cześć!